Dzień dobry. Dzisiaj na chwilę zatrzymamy się przy sklepach internetowych. Wielu um, producentów, wielu dystrybutorów no, w tej chwili nie nie wyobraża sobie sytuacji funkcjonowania w dzisiejszych czasach bez sklepu internetowego. Wobec tego należałoby zastanowić się, czy spełniamy wszystkie warunki, jakie powinniśmy spełnić zgodnie z obowiązującymi przepisami. Obowiązki sklepu internetowego związane z udzielaniem informacji klientom można by podzielić w zasadzie na dwie grupy. Pierwsza grupa dotyczyłaby ogólnych warunków funkcjonowania sklepu, natomiast druga grupa samej procedury sprzedaży. I, i w związku z tym tak, jeśli chodzi o ogólne warunki funkcjonowania sklepu, to oczywiście należy wziąć pod uwagę przepisy dotyczące RODO, praw przedsiębiorców, świadczeń, świadczenia usług drogą elektroniczną. Jest to również obowiązek publikowania regulaminu sklepu internetowego. Natomiast jeśli chodzi o kwestię samej procedury sprzedaży, to trzeba pamiętać, że po pierwsze, sklep powinien przedstawić informacje o głównych cechach świadczenia, cechach tego świadczenia z uwzględnieniem przedmiotu świadczenia oraz sposobu porozumiewania się z konsumentem, a mówiąc mniej zawile, powinniśmy wskazać firmę, numer, pod którym przedsiębiorstwa został, przedsiębiorca został zarejestrowany, czy to w K R S, czy w C E I D G, adres przedsiębiorstwa, adres poczty telefonicznej, poczty te-, elektronicznej oraz telefon. Oczywiście musimy pamiętać jako przedsiębiorcy, że powinniśmy poinformować konsumenta o adresie, pod którym mo- może on składać reklamację, jeżeli byłby to inny niż ten adres firmy. Co więcej, przed zawarciem umowy pamiętajmy, że klient powinien otrzymać informację o łącznej cenie lub wynagrodzeniu za świadczenie usług wraz z podatkami, czyli nie może to być cena netto. Jeśli jednak nie dałoby się tego w precyzyjny sposób określić z uwagi na, z uwagi na indywidualizację tego zamówienia, należy przynajmniej mieć precyzyjną informację i podawać konsumentowi precyzyjną informację, w jaki sposób będzie obliczany, obliczana ta cena czy wynagrodzenie. Wśród tych informacji powinny się znaleźć koszty opłat za transport, za, za, za dostarczenie usługi czy produktu, usługi pocztowej. Natomiast w sytuacji, gdyby je trudno było oszacować, klient musi otrzymać samą informację, że taki obowiązek będzie, że obowiązek zapłaty za na przykład usługi pocztowe y, musi wziąć pod uwagę w przypadku zam-, składania zamówienia na, na dany produkt czy usługę.
Proszę pamiętać również, że trzeba umieścić sposób i termin zapłaty, a także sposób i termin spełnienia tego świadczenia, a więc, a więc czy to wysyłki produktu, czy zrealizowania danej usługi. I również klient, konsument powinien wiedzieć, jaka jest procedura rozpatrywania reklamacji. To jest bardzo istotne i no niejednokrotnie pomijane przez sklepy internetowe, natomiast to jest jednym z podstawowych takich obowiązków, które powinniśmy spełnić, no właśnie jeśli sprzedajemy usługi bądź produkty dla konsumentów. Należy oczywiście wskazać gwarancję. Jeżeli na przykład dany produkt, jeżeli oferujemy, producent oferuje gwarancję dla danego produktu czy usługi, no to oczywiście wskazujemy tę informację. Należy oczywiście w tej chwili już od ponad dwóch lat informować o sposobie i kosztach odstąpienia od umowy oraz o terminie, w jakim to prawo do odstąpienia może zostać wykonane. Informacje powinny również przewidywać, te informacje na stronie internetowej powinny również przewidywać taki wzór, wzór takiego oświadczenia o odstąpieniu od umowy. To musi być dostępne dla każdego konsumenta. Podstawowe dane, jakie powinien podawać sprzedawca, wynikają z prawa przedsiębiorców i to jest oczywiście N I P, siedziba albo adres spółki, wysokość kapitału zakładowego, jeżeli oczywiście ten kapitał jest, czyli jeśli mówimy tutaj o spółce z o o czy spółce akcyjnej, oraz informacje o sądzie, który przechowuje dokumentację rejestrową spółki, czyli który sąd kraj, przy kraj, Krajowego Rejestru, Krajowego Rejestru Sądowego. Jeśli chodzi o wymogi nałożone przez przepisy związane ze świadczeniem usług drogą elektroniczną, to musimy pamiętać jako przedsiębiorcy, że należy udostępnić potencjalnemu kupcowi takie informacje jak adresy elektroniczne umożliwiające bezpośredni kontakt z przedsiębiorcą. To nie jest wbrew pozorom takie oczywiste, dlatego że zdarzają się jeszcze takie sklepy internetowe, przy których nie mamy tego adresu elektronicznego do kontaktu. Natomiast no, jest to jednym z obowiązków. Czasami jest tylko formularz, ale ten adres elektroniczny powinien również być. Imię, nazwisko, miejsce zamieszkania i adres przedsiębiorcy, albo no, nazwa, czyli tak zwana firma prowadzonej działalności oraz jej siedziba i adres. Co więcej, powinniśmy, jeżeli na przykład nasze usługi czy produkty wymagają określonego zezwolenia, to oczywiście musimy to też przedstawić, czyli przekazujemy, przedstawiamy informacje dotyczące właściwego zezwolenia i organu, który, który zezwolił na przykład na sprzedaż danych produktów.
Wskazujemy również numer w rejestrze publicznym oraz ten organ, który ten rejestr prowadzi. Wskazujemy na przykład o, wskazujemy takie szczególne zagrożenia, które są związane z korzystaniem z usługi świadczonej drogą elektroniczną, czyli przykładowo związane z no, niedotarciem, nieotrzymaniem informacji i konsekwencjami z, tych, z tym związanymi, kto ponosi za to odpowiedzialność i że takie zagrożenie oczywiście też potencjalnie istnieje, że ta komunikacja może być gdzieś tam przerwana, w, komunikacja między stronami z przyczyn na przykład niezależnych od, od sprzedającego. Oczywiście wskazujemy informacje o oprogramowaniu używanym przez przedsiębiorcę do świadczenia usługi elektronicznej, na przykład informacje o tak zwanych ciasteczkach, cookies, obowiązek wyświetlania informacji zaraz po uruchomieniu właściwie każdej strony internetowej. Wskazujemy również informacje dotyczące obniżek cen, czy na przykład nieodpłatnych świadczeń bądź innych korzyści związanych z promowanym towarem. Wskazujemy również takie, takie informacje, które są, są istotne z punktu widzenia praw konsumenta, to znaczy na przykład kiedy konsument traci prawo do odstąpienia od umowy. Czyli to też powinno być, to też, też powinna być taka informacja dla konsumenta jasna, wiadoma i wynikająca z dokumentacji sklepu internetowego, która, która to dokumentacja jest, tak powiem, publiczna, jest opublikowana. Wskazujemy również i, i, i to, co jest istotne, to to, że przedsiębiorca oczywiście jest zobligowany do tego, żeby dostarczyć rzecz bez wad i to jest oczywiste. Natomiast warto to też umieścić w informacji ogólnodostępnej dla klienta jako jeden z obowiązków. Jeśli mamy kodeks dobrych praktyk, to również można opublikować taki kodeks dobrych praktyk. Możemy również, jeżeli jest, jest to oczywiście istotne z punktu widzenia konsumenta bądź przedsiębiorcy, musimy wskazać przesłanki, kiedy można wypowiedzieć umowę. Czyli jeżeli umowa jest zawarta na czas nieoznaczony, czy, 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 czy ta umowa na przykład ma ulegać automatycznego automatycznemu przedłużeniu, to zwykle dotyczy na przykład takich, takich usług jak usługi świadczone drogą elektroniczną, które są odnawialne. To musi być precyzyjne wskazanie, czy można i w jaki sposób można rozwiązać tę umowę, wypowiedzieć umowę, do kiedy ta umowa trwa.
Wskazujemy również minimalny czas trwania zobowiązań konsumenta, które mogą też wynikać z umowy. Wskazujemy również możliwość skorzystania z pozasądowych sposobów rozpatrywania reklamacji i dochodzenia roszczeń. Musimy wówczas wskazać, jakie są zasady, jak, jak wyglądają te procedury. Co więcej, oczywiście konsument powinien być, czy klient kupujący powinien być oczywiście poinformowany również o kosztach, jakie ewentualnie miałby ponieść w przypadku zwrotu rzeczy, w przypadku odstąpienia od umowy. W odniesieniu do, do umów zawieranych na odległość byłyby to koszty zwrotu rzeczy, jeżeli ze względu na swój charakter rzeczy te nie mogą być w zwykłym trybie odesłane pocztą. No i oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, jeśli jest jakaś gwarancja producenta i na przykład jakieś usługi posprzedażowe, jak również jeżeli, jeżeli jesteśmy w stanie sprecyzować, jak wygląda przebieg świadczenia tych usług posprzedażowych, to też warto zamieścić taką informację. Musimy też pamiętać, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmianie uległy pewne przepisy ustawy o prawach konsumenta. W związku z tym wielu przedsiębiorców, którzy prowadzą sprzedaż za pośrednictwem stron internetowych, zobligowana jest do zmiany regulaminu i regulaminu prowadzenia sprzedaży online. Musimy też pamiętać, że nasze przepisy krajowe są dostosowywane do niejako dynamicznie z-, zmieniających się przepisów unijnych i że w krajach unijnych te zasady związane ze świadczeniem, ze świadczeniami dla konsumentów zostały ujednolicone. Są one niemalże, toż, niemalże tożsame w poszczególnych krajach Unii Europejskiej. Ustawa o prawach konsumenta w, w związku z kodeksem cywilnym wyróżniła taką nową grupę podmiotów, którym przysługują dotychczasowe prawa konsumenta i to w trzech kwestiach. W kwestii rękojmi zawady, w kwestii prawa odstąpienia do umowy oraz w zakresie klauzul abuzywnych. Cóż to są klauzule abuzywne? Klauzule abuzywne to są takie klauzule, które, których w-, zastosowanie w danym, w danym na przykład regulaminie czy umowie zawieranej z konsumentem, z osobą nie będącą przedsiębiorcą, natomiast chyba że ten przedsiębiorstwa, przedsiębiorca jest przedsiębiorcą wpisanym w C I D G. Są to klauzule, które no, nie będą wiązały z uwagi na ich niezgodność, naruszenie podstawowych praw. Są to klauzule, które są, figurują również w rejestrze. Mamy również klauzule niedozwolone w ko-, w kodeksie cywilnym. Mamy rejestr klauzul niedozwolonych przy Urzędzie Konkurencji, Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
I warto zajrzeć, to są takie rejestry też publiczne tych klauzul, których nie możemy stosować, warto zajrzeć i, i, i spojrzeć sobie do tych rejestrów. Jest to rzeczywiście bardzo dużo, natomiast jest, jest wyszukiwarka, wystarczy również w wyszukiwarce wskazać, w wyszukiwarce klauzul abuzywnych, wskazać nawet taki, taki fragment zapisu, który planujemy sobie, załóżmy, wpisać w nasz regulamin, czy w naszą umowę, którą chcielibyśmy, którą chcielibyśmy związać, że tak powiem, konsumenta. I wtedy, jeśli wyświetli nam się podobna klauzula o podobnej, czy nawet tożsamej treści, no to tej klauzuli oczywiście nie możemy zastosować, dlatego że ona będzie niewiążąca dla tego konsumenta. Czyli nawet jeśli ona by się znalazła w takiej umowie, to jeśli jest ona wpisana w rejestrze klauzul niedozwolonych, no to nie będzie ona wiążąca pomimo prawidłowo zawartej umowy z konsumentem. Dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że dostarczyłam mnóstwo informacji na temat aktualnych wymogów sklepów internetowych. Jeśli są Państwo zainteresowani szczegółami, no to oczywiście proszę śledzić informacje, które publikujemy na bieżąco, jak również na pewno warto śledzić informacje publikowane przez U O K I K, Rzecznika Praw Konsumentów, informacje po prostu publicznie, publicznie dostępne. Jest to szereg informacji, które naprawdę bardzo pomagają przedsiębiorcom w prawidłowym konstruowaniu dokumentacji związanej z obsługą konsumentów, z zawieraniem umów z konsumentami. Także warto być na bieżąco, sięgać do tego i, i, i uważnie redagować treść wszelkich regulaminów i umów z konsumentami. Serdecznie dziękuję za uwagę. Małgorzata Krzyżowska.